Mnóstwo uchwał w bardzo szybkim tempie przegłosowano podczas 28. sesji Rady Miejskiej w Końskich w czwartek. Zdecydowano m.in. o rozpoczęciu działań zmierzających do budowy pomnika żołnierzy niezłomnych, a także zmiany nazwy szkoły podstawowej w Kopaninach na szkołę podstawową w Bedlnie. Zachęcamy do obejrzenia pełnej relacji z sesji na kanale YouTube Miasta i Gminy Końskie. Na początku do porządku obrad dołączono m.in. punkt mówiący o rozpoczęciu procesu budowy pomnika żołnierzy niezłomnych, a także punkt dotyczący rozwiązania umowy z powiatem na przebudowę jednej z dróg w Kopaninach, ponieważ jednostce tej nie udało się na ten cel uzyskać dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych. Taki porządek obrad przyjęto bez większych dyskusji. Następnie miała miejsce informacja o pracy między sesjami. Burmistrz Krzysztof Bratański mówił m.in. o zaawansowaniu przebudowy zachodniego skrzydła Pałacu Tarnowskich w Parku Miejskim, czy o rządowym programie dotacji dla miejscowości, w których dawniej istniały PGR-y. Gmina w ramach niego spróbuje zrewitalizować Modliszewice za 5 milionów złotych. O czym bardziej szczegółowo opowiemy Państwu wkrótce. Wiele uwagi burmistrz poświęcił też pracom w Sielpi, a o te skrupulatnie dopytywał radny Ernest Kruk.
Rekultywacja i remediacja zbiornika wodnego w Sielpi to jest rzecz, która trwa od roku 2018 i będzie jeszcze trwać do 30 czerwca 2021 roku. Obecnie po podpisaniu umowy w grudniu ubiegłego roku na realizację drugiego etapu rewitalizacji obejmujemy nią tę część zbiornika, która istotnie powiązana była z decyzją środowiskową uprawniającą nas do ingerencji w obszar objęty ochroną Natura 2000. Zakres tych prac jest Państwu znany. Mogę tylko powiedzieć, że dzisiaj on trudno jest rozpoznawalny ze względu na to, że warunki zimowe wstrzymały prace, które do końca ubiegłego roku widać było bardzo intensywnie były prowadzone. Najważniejsze zmiany wprowadzone w tym drugim etapie to przede wszystkim dokończenie odmulenia plaży po stronie północnej na odcinku bezpośrednio zbliżonym do drogi wojewódzkiej 728. Tam w pierwszym etapie nastąpiło odmulenie, ale okazało się, że konieczna jest zmiana gruntu ze względu na bardzo głębokie pokłady torfu, w tym torfu upłynnionego. W tej chwili ten torf w zasadzie jest już wyeksploatowany, wykopany i zastępowany sukcesywnie piaskiem, a więc materiałem, który będzie pod tym względem użytkowym znacznie bardziej przyjazny dla korzystających z kąpieliska.
Szanowny Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Radni, ja chciałbym dopytać tylko po prostu. Pan Burmistrz w swojej informacji powiedział o terminie 30 czerwca 2021 rok, koniec inwestycji czy koniec etapu inwestycji pod nazwą termomodernizacji.
Panie burmistrzu, chciałbym zapytać, gdyby pan był tak uprzejmy i przypomniał, co na tym etapie, który teraz jest wykonywany, a ma być zakończony do 30 czerwca, ma zostać zrobione, ponieważ ja się troszeczkę, powiem szczerze, pogubiłem, bo etap, który przewidywał oczyszczenie zbiornika czy odmulenie, jest robiony teraz, tak? A co będzie robione na tym etapie i co zostanie zakończone? Jak pan burmistrz wie i radni też doskonale, ten etap, który jest teraz realizowany, jest etapem najtrudniejszym i moim zdaniem takim etapem, któremu trzeba się przyjrzeć, no bo jest tam wykonywane bardzo dużo poważnych i trudnych prac. I jeszcze chciałbym, panie burmistrzu, dopytać, ile pieniążków już wydaliśmy do tej pory, jeżeli chodzi o termomodernizację czy rewitalizację Sielpi, a ile jeszcze mamy przeznaczonych na ten cel? Dziękuję bardzo.
Pierwszy etap, który zakończył się tak naprawdę jesienią tego roku, dotyczył przede wszystkim odmulenia czaszy zbiornika w obszarze, dla którego wystarczyło skuteczne zgłoszenie do Urzędu Wojewódzkiego, a więc w obszarze nieobjętym Naturą 2000. To było pokłosiem faktu, że dla ingerencji w tę część zbiornika, która była objęta naturą, musieliśmy mieć ważną, prawomocną i ostateczną decyzję środowiskową, a tę udało się uzyskać, jak Państwo radni wiedzą, bo braliście udział w swoistych negocjacjach z organizacją ekologiczną, która dotyczyła wycofania przez nich wniosku o kasację korzystnego dla nas wyroku Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Porozumienie zostało zawarte i ku, myślę, naszej wspólnej satysfakcji ono jest dotrzymywane przez obydwie strony, czyli gmina Końskie realizuje to zadanie w takim zakresie, w jakim zostało uzgodnione, natomiast organizacja ekologiczna wycofała wniosek kasacyjny z Naczelnego Sądu Administracyjnego. W tej odsłonie zostało wykonane, jak powiedziałem, odmulenie dna zbiornika w takim zakresie, które było dopuszczalne, z jednym jednak wyjątkiem, który wynikał z trudności natury dla obiektywnej, mianowicie w zachodniej części zbiornika, po północnej stronie tego zbiornika, a więc od strony drogi 728 wykonawca natknął się na głębokie pokłady torfu, w tym takie studzienki torfu uwodnionego. To spowodowało, że wymiana tej części gruntu przy linii brzegowej była niemożliwa w ograniczonym zakresie, czyli inaczej mówiąc to, co działo się na dalszej części plaży, czyli zebranie około 40-50 cm nawierzchni i zastąpienie jej piaskiem, w tym przypadku nie wchodziło w grę. Należało tak naprawdę wybrać około 4 metrów miąższości pokładów torfowych i zastąpić piaskiem, żeby ta wymiana była skuteczna. Stąd te roboty dopiero późną jesienią tego roku się zaczęły w ramach jakby drugiego etapu. Natomiast w ramach tego pierwszego etapu oprócz najbardziej widocznego oczyszczenia, odmulenia dna zbiornika, powiększenia jego zdolności retencyjnych, wybudowano niektóre elementy małej architektury, przy czym najbardziej chyba widoczny i najbardziej funkcjonalny był pomost drewniany, oddzielający część leśną od plaży, pozwalający na wykorzystanie tego jako ciągu spacerowego, pozwalającego na spacer wzdłuż plaży suchą nogą, ale mający swoją kontynuację w ścieżce rowerowo-pieszej wzdłuż drogi 728 i w jej kontynuacji po północnej stronie zalewu na skarpie, na geokracie z podkładem z kruszywa wykonana ścieżka pozwalała na to, żeby traktować ją jako miejsce spacerowe i miejsce dla rowerzystów. Natomiast zgadzam się, że pod względem inżynieryjnym najtrudniejsze zadania nas dopiero czekają, bo wchodzimy w obszar Natury 2000, ale też w rzeczy, które wymagają pozwolenia na budowę. Stąd dzisiaj mamy do czynienia z jednej strony z robotami ziemnymi, z drugiej strony z pracami projektowymi, bo przetarg rozstrzygnęliśmy na zasadzie zaprojektuj, wybuduj. Czeka nas przebudowa istniejącej grobli na molo na długości około 80 do 100 metrów. Obecne molo, czy obecna grobla zostanie rozebrana i zastąpiona pomostem na palach, pozwalającym na to, żeby swobodnie można było przepłynąć, a na pewno widzieć wschodnią część zalewu, aby je zintegrować. To po części związane jest również z budową nowej wyspy, zlokalizowanej u wejścia rzeki Czarnej i Taraski do zalewu. Wyspy, która ma tak naprawdę przede wszystkim cel taki inżynieryjny z zakresu hydrologii, mianowicie ma skierować nurt rzeki na stronę północną, tak aby ona na bieżąco obmywała kąpielisko i powodowała możliwość wymiany wody w części kąpieliskowej. Ze względu na to, że przebudowujemy jednocześnie molo, nie będzie ono już stałą przegrodą która do tej pory byłaby no, istotną przeszkodą spowodującą przekształcenie się tej wschodniej części zalewu w rodzaj zastoinu. Dodatkowo istniejący pomost drewniany ma mieć kontynuację w części wschodniej, a więc na terenie dawnego ośrodka ZHP. Ma zostać zakończony kładką, która będzie przerzucona na wschodnią, na południową część zalewu i łączyć się z tamtejszą ścieżką spacerową, a więc będzie można po zakończeniu tej części inwestycji obejść lub objechać rowerem cały zalew, korzystając z utwardzonych nawierzchni lub też z nawierzchni drewnianych. To pozwoli również, żeby w przyszłości pole namiotowe, które zamierzamy dla potrzeb korzystających z tej formy wypoczynku oraz mieszkańcy kamperów, bo na południowej części zalewu powstanie również rodzaj miejsca postojowego dla kamperów, żeby mogli korzystać z infrastruktury już dzisiaj zlokalizowanej na północnej stronie zalewu, a więc z tamtejszych restauracji, punktów obsługi, lokali sklepowych, handlowych. Będzie można przejść bezpiecznie suchą nogą na drugi brzeg. Większość tych robót o charakterze inżynieryjnym będzie realizowana na podstawie pozwolenia na budowę, dla którego dokumentacje techniczne są obecnie wykonywane i spodziewamy się, że będą uzyskane pozwolenia na budowę w najbliższym czasie. Natomiast z różnych względów nie one będą miały priorytet przed zbliżającym się sezonem, ponieważ ich zakres jest na tyle duży, że powodowałby obawy, że prace nie zostaną zakończone przed sezonem letnim. A idea samej rewitalizacji oparta jest na takim założeniu, że Sielpia jest rewitalizowana jednocześnie pracując w czasie sezonu. Więc nie dopuszczamy myśli takiej, że oto turyści przyjeżdżają na plac budowy, w którym nie ma wody. No to jest jakby nie do przyjęcia. Więc przed sezonem prace zostaną zawieszone, zbiornik zostanie napełniony, natomiast po sezonie ponownie zostanie spuszczona woda i mając już decyzję o pozwoleniu na budowę, będziemy mogli przystąpić do tych zgromadzone materiały do tych robót, o których mówiłem wcześniej. Pierwszy etap zamknął się wartością niespełna 15 milionów złotych. Dla drugiego mamy rozstrzygnięty przetarg i podpisaną umowę na 14 735 400 złotych.
Przewidywany termin zakończenia tego drugiego etapu to jest 30 czerwca 2022 roku.
Potem przystąpiono już do serii głosowań i te ponownie przebiegły bardzo sprawnie. Większość uchwał została zaakceptowana przy kilku wstrzymujących się głosach. Wśród najważniejszych decyzji znalazły się te dotyczące budowy pomnika żołnierzy wyklętych w Parku Miejskim w Końskich, zmiany nazwy szkoły podstawowej w Kopaninach na szkołę podstawową w Bedlnie, czy przystąpienie gminy do spółki, która będzie budować specjalne rządowe bloki w Końskich przy ulicy Armii Krajowej. O szczegółach tych projektów opowiemy Państwu w osobnych materiałach.